Przytrafiło ci się coś dzisiaj w, w życiu takiego, co czym chciałabyś się ze mną podzielić?
Jadłam bardzo dobrą bułkę.
Musiała być wykwintna.
Była, była różowa.
Kolor zmienia tak bardzo smak?
Nie, ale ładnie wyglądało.
W sumie człowiek je oczami. Jesteś bardzo kaloryczna.
Że gruba?
Nie. <laughs> Nie tak.
Aha.
<laughs> Kurwa! Śmieciu jebany! Kurwa.
Oho.
Wydaje mi się, że tym razem damy sobie radę. Nie możemy się po prostu puścić.
Ja się nie puszczam.
No to już punktujesz. Nie ruszę się i mnie nie zepchną. Oj, kurwa! A! Spierdalaj, kurwa, zboczeńcu, kurwa, hipopotanowy.
Ty maltretujecie tam coś.
Kurwa! O, ale dost... Zobacz, o kurwa, patrz co dostałem.
No.
Zobacz, jaki ten.
Te wzorki.
Jest tak.
Nie podobają mi się.
Aha, kurwa.
<laughs>
Chujowe baletki. Dobrze, że się chociaż dogadujemy. Jakby tak usunąć do gadu, zostawić jemy, to możemy na coś wyskoczyć, nie ma problemu. Też lubię łosoś.
Okej.
Ty, czasu nie! Nie!
A i tak się kwalifikujemy, bo ja przeszłam druga.
No nie, tam czasu nie ma w ogóle, jakim kurwa śmieciem dzisiaj jestem strasznym.
No i nieprawda.
Nie no kurwa, nic mi nie wychodzi, no nic. Kurwa, pewnie sześciolatek mnie wyprzedził, kurwa, w tych fistaszkach jakiś.
Pewnie tak, ale nie powiem mu tego. Na pewno nie jest tak źle. Tutaj na pewno będziesz karował, bo ja zawsze spadam.
Ok. Będę obok ciebie chodzić, to nic nam się nie stanie. No, nie, na szczęście. Było blisko. Nic mi dzisiaj humoru już nie poprawi. Chociaż ty w lobby, no nie ma tragedii jednak.
Na poprawę humoru mogę ci powiedzieć, że jak połączysz niki y, Remsua i Kasix, to wychodzi remix. Czy taka informacja cię pociesza?
No dosyć, dosyć przyjemne. A remix to jakiś synonim do yy, nieskażonej yy, nieszczęściem miłości?
Nie.
A. To chujowe. Ciekawe jak zapierdalają ci z pierwszego miejsca. Muszą być bardzo prędcy, musimy dojść do takiego poziomu.
A raczej to kwestia szczęścia czasami jest.
No to ja już je chyba wyczerpałem w momencie, w którym cię poznałem. <laughs>
Nie wytrzymam.
Ja, chodź, zostańmy na środku i nie zrzuci nas. Nie możemy upaść. Aj, kur... Ty, będę drugi.
Co ty gadasz?
No. Trzeci skończyłem.
To leć.
O.
To nice.
Nie ma problemu. Miałem z tyłu głowy to, że będziesz dumna.
Oczywiście, że jestem.
A ty co tam kurwa z tyłu siedzisz, czynia się tabelę zamykasz?
Ej!
Kasia na szybko, sześć plus osiem.
czternaście.
Gratulacje.
Dzięki.
Jeszcze umysł ścisły. Trafił mi się geniusz. No kurwa ta palma jebana! Kurwa olej z niej zrobię. Palmowy w sensie.
O, finał mamy.
Ale to jest labirynt?
Tak.
No nie, kurwa.
Ale labirynt w duecie damy radę.
Dobra, a to w dwójkę wygramy? Są dwie korony na końcu?
Nie, no jedna korona.
Ale wygramy w dwójkę.
Tak.
Dobra, to ja blokuję resztę, ty idziesz.
Nie, idziesz ty w lewo, ja w prawo na przykład, nie?
Dobra, to ja idę w lewo. To jest lewo. Nie ma prawo. Idę prosto. Ale spoko, to jeszcze jest do zdzierżenia. O, jestem...
Finał, finał, finał!
Nie! Nie po...
Mam!
Masz? O, a ja nie podniosłem.
Mam! Wygraliśmy!
No i super, jeszcze jak ładnie ci otworzyłem drzwiczki. Gratulacje.
No, bez kitu, gentleman.
I ci oddałem tak naprawdę tą koronę.
Albo i po prostu nie złapałeś, ale okej.
Nie no, nie, nie miałem tego nie mówić, to tylko do swojego czatu chciałem powiedzieć, jak coś to...
Gdybyś miał konsumować dzisiaj późną kolację, to co byś dzisiaj skonsumował na kolację?
Zależy, czy jesteś jadalna.
Nie.
W takim wypadku nic, będę głodować, kurwa.
A może K F C?
No właśnie miałem powiedzieć, że fajną kontrą to by było, aczkolwiek wydaje mi się, że coś się ostatnio zepsuło z tą korporacją. Oni, coś już jest nie tak, te kurczaki to za bardzo są faszerowane.
Mhm.
One już są do takiego stopnia wytrenowane, że one same się przyrządzają.
Myślisz?
Tak. Jakbyśmy dostali tyle chemii, co one, to byśmy nie musieli się szczepić już. Długo dzisiaj planujesz streamować?
Mm, nie wiem, tak do pierwszej.
Ok. No to będziesz musiała niestety sobie znaleźć okienko, bo ja raczej wcześniej będę odpadać. Niestety będziesz zmuszona do szukania nowego partnera do wspólnej kooperacji.
A Nawcia chciała grać.
A, no to dobrze, że już masz zastępstwo, to może od razu wyjdę.
O kurwa, znaczy nie! Kurwa!
Nie ma problemu, to będzie las w takim wypadku.
Ale kooperacja z Nawciem już nie będzie tak przyjemną kooperacją, jak kooperacja tutaj z tobą.
Ta wybrona to już jest na takim etapie jak Powstanie Warszawskie, więc już nie, nie wiem, czy coś można zdzierżyć tu. O, i znowu labirynt. Oby nam tym razem poszło lepiej niż poprzednio.
Przecież ostatnio wygraliśmy labirynt.
Nie, ty wygrałaś.
No to, ale wygrywamy to duetem. Ty też dostajesz część korony.
Co moje to... Tw- Czyli co moje to twoje już.
No tak.
Przy kolejnej kooperacji podpisujemy intercyzę. Mnie to pierdoli. Ja w końcu i tak będę lepszy tu. Ja wyglądam, jakbyś była moją opiekunką w tym skinie.
Troszkę tak, no. Też to zauważyłam wcześniej, ale nie chciałam mówić.
Remek, musisz mi pomóc, dostałem zadanie od kolegi, aby odmienić przez przypadki kajakarstwo o jakieś rady.
Tak, kurwa, weź leków, leki więcej, psychiatrę dobrego, kurwa, zmień kolegów, towarzystwo, może coś z siebie wyrośnie. To bym chciał, żeby była noc oczyszczenia, nie?
No Jezu, nie mów tak!
Fall Guys, i pobanować tych trolli. Niech wchodzi jakiś moderator, to kontroluje. Nie no, kurwa, odpadłem jak śmieć na samym starcie.
Chyba pierwszy w ogóle odpadłeś, tak mi się wydaje.
No ta, ale jak ci ciągnie, kurwa, piętnastu dziewięciolatków, daj spokój.
<laughs> Cztery banany, trzy dragon fruity.
Co ty masz za fanbase, kurwa?
Co?
No.
Dlaczego moich widzów obrażasz?
Nie obrażam twoich widzów. Połowa z nich to może moi. To załóżmy, że tej mojej połowy się to tyczyło.
Jeżeli szukamy już młodszej widowni, to chyba powinniśmy uderzać w stronę G T A R P, prawda?
No to, no, to, słuchaj, ja... Przepraszam bardzo, ty recenzujesz TikToki, wybacz.
Co ja robię?
Dobra, pierwsza kłótnia, odnotuję. Skąd to oburzenie, Kasiu? Pięknie się denerwujesz. Masz takie ładne...
Nie, bo mi obraziłeś widzów.
Nie obraziłem ci widzów, no, bez przesady. Jest szansa na coś, czego nikt się nie spodziewa.
Czyli?
Nie no, nie ma szansy. KURWA!
Kurwa!
O! Ktoś jest zły.
Przepraszam.
Cóż to za bulwers? Katarzyno, z twoich ust.
No bo znowu spadłam w głupim miejscu.
Wiesz, że papier jest z drzewa?
Co?
No, też by się zdziwił.
Ale nie usłyszałam.
No to się słucha, jak mówię. Cały czas w ogóle mnie nie słuchasz.
No słucham cię.
Cokolwiek. To co powiedziałem?
No teraz nie usłyszałam.
No, no widzisz, no. To teraz nie powtórzę.
Nie ma nic. To jest maksymalny level na przepustce.
Ja też kiedyś miałem przepustkę. Tam nie było leveli.
Oidak przesyła dziesięć złotych. Boisz się śmierci.
Będzie co będzie. Ale w papier kamień nożyce chciałbym tak na samym końcu w czyśćcu albo gdzieś ty z agentem zagrać. Nie wiem, ja to bym chciał drugie życie mieć, być dżownicą, krewetką. Taką tygrysią krewetką. Kurwa, zajebiście mają.
No kurwa, już byłem w finale, już to kurwa miałem. Tylko mnie złapały drzwi kurwa obrotowe, się nie zmieściłem w nich.
Nic się nie dzieje, to dobrze było.
No nie, jak się nic się nie dzieje, kurwa. My nie możemy wygrać przez to, że nie wiem, nie wiem. To tak jakby się w, w, w galerii handlowej szło i ci chciało to wciągnąć. To mi się tak zdarzyło. O nie.
Zostawiamy na lewej, na lewej, na lewej!
Ty no on specjalnie jeszcze kurwa przy, przylazł po mnie, żeby mnie szarpnąć. Ku, kumasz czacze.
Kumam.
Sz, kurwa. Nie no, beton by kurwy przytulały, nie? To są takie śmiecie pierdolone. Za dumni jesteście z siebie. Wada minus siedemdziesiąt osiem, kurwa, takie okulary, kurwa, jak lornetki siedzą przed komputerem. Pół klawiatury zajebana w chipsach, druga połowa we włosach łonowych. I siedzą, kurwa, tak. Jest jeszcze szansa. No i widzisz? dwadzieścia. No, a jak, a jak się mówi?
Nice.
Chciałabyś mnie może poprawić?
Nie, ja, ja na pewno nie jestem osobą odpowiednią, która powinna kogoś poprawiać.
Dwudziestowi się mówi?
Oh yeah.
Kurwa!
Oj, bez przesady, skąd te obelgi?
No bo jest jakaś planetka, co tu blokuje wejście.
Kurwa! O, żyje!
<laughs>
Gramy jeden na jeden w C S A?
Nie.
Ale nie znasz puli wygranej.
No ale to będzie pula, którą ja będę musiała zapłacić, bo jesteś lepszy ode mnie z C S A.
No ale uwierz mi, ta pula byłaby taka, że nawet chciałabyś przegrać.
A to sami się wsłuch.
Nie powiem teraz, bo już odmówiłaś.
Aha.
To nie mogę ci powiedzieć. Mogłabyś żałować teraz, że się nie zdecydowałaś.
Już żałuję. O, możemy zagrać w Keep Talking and Nobody Explodes. To jest taka gra, gdzie będziemy rozbrajać bombę.
O, rozbrałeś bombę. Ale to nie lepiej I R L zrobić jakiegoś i przeszkolenie saperskie, wiesz jakie były emocje?
Eee...
Chodź na I R L streama z przeszkolenia saperskiego, na pewno coś takiego gdzieś jest. No chodź, no chodź.
Uważaj na boczek, na boczek, na boczek tutaj.
To nie, nie ma problemu, ja propozycję.
No, możemy, możemy iść na coś takiego, jeżeli jest, ale wątpię, że jest coś takiego.
No to jak nie, to sam skonstruuję, spoko. Tylko wtedy będę mówić ciepło, zimno.
Nie! Nie!
I zróbmy to na przystanku.
<laughs> Myślę, że to kiepski pomysł.
Gorzej jak w trakcie dojazdu nas będzie chciał e, taksówkarz wysadzić. Teraz z tymi licencjami na lewo to no, dosyć przesyt. Kurde.
Jest kilka utrudnień.
Aj, no kurwa, nie, no jak nie truskawką to bambus. Ej, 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 o, a, a, au.
Podskakuj!
Kurwa, goni mnie. No nie podskoczę, bo... O, udało się. Zobacz jak zapierdalam. Pa, do przodu.
Super zapierdalasz.
Oj, oj, o, no pięknie.
Oj, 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 oj!
Oj, ktoś chyba tutaj, no, rzekłbym, no nie popisał się. Spokojnie, patrz na mistrza.
Dobra.
Patrzę i podziwiam.
No trzymałem go, żeby go zrzucić.
O, teraz wyglądasz jak taki zawodnik kung fu.
Oh yeah.
Sama fuj jesteś, ja do ciebie zawsze komplementy.
Raz nie powiedziałeś do mnie komplementem.
Miesiąc. Słucham?
Raz nie powiedziałeś do mnie komplementem, dostałam niestety na to klipy.
Przykład, poproszę, jeden. Cóż powiedziałem? Ja się do tego odniosę, nie ma problemu. Słucham.
Powiedziałeś, że jestem pizda.
Ja mam pytanie, powiem tak. Nie, słucham? Inaczej, ale to... <laughs> Nie, no pa... Stop. <laughs> Nie, to już jest zabawne. Pa... Nie, to nie sądziłem, że takie coś w ogóle będzie brane na... <laughs> Kurwa. Nie, słuchaj. Ja, to, to po pierwsze nie była obelga skierowana w ciebie, tylko w twoje zachowanie, bo to zachowanie było, tak, tak, przyznam, godne pizdy, żeby zachować się na takiej płaszczyźnie i ignorować to, że ja zagrać chciałem jeszcze.
Oh yeah.
Tak to powiem. Ja ciebie nigdy bym tak nie nazwał, tak źle powiedział, nigdy. Właśnie, potrafisz tańczyć?
Potrafię.
No to możemy kiedyś zatańczyć, czacza.
A ty potrafisz?
Nie, ale możesz mnie nauczyć. Ja potrafię takie... Nie wiem, jak to się nazywa, ale cztery noga, noga w dół, druga noga do przodu.
Walc angielski.
Walc, walc angielski. Skąd wiedziałaś?
O kurwa, nie wiem. <laughs> Strzelała.
Bardzo dobrze trafiłeś. Jeszcze ty musisz być bardzo dobrą tancerką, że ty wiesz takie rzeczy. Kiedyś też chciałem breakdance, ale skończyło się na backhand, bo rękę se złamałem, jak na głowie chciałem stanąć. Bo to może być to starcie, które zwyciężymy. Zauważ, że już jesteśmy drudzy. Rozumiem, że zgadzasz się.
Y, tak, zgadzam.
A na co?
Oj, nie wiem, przepraszam, miałam rajda i musiałam odpowiedzieć.
Jasne, nie ma problemu. Też mam rajda do końca meczu.
Wybacz, Remek. Czy mogę ci to zrekompensować jakoś?
Dzięki wielkie za rajda.
Czy mogę ci to jakoś zrekompensować, że cię zignorowałam?
Tak.
Słucham.
Brak ignorancji na przyszłość. Ja od ciebie wiele nie wymagam.
Dobra. Ja się dzisiaj bawiłam przednio.
No a ja tylnie.
A.
Nie, no musiałem coś innego powiedzieć po prostu. Też było ok.